Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj będzie odcinek o błędach, jakie popełniamy, że nasze kury się słabo niosą i co na to wpływa. Również poruszymy te kwestie. Wczoraj był odcinek o tym właśnie, widziałem, że było duże zainteresowanie tematem, więc dzisiaj chciałem nagrać odcinek o błędach, jakie popełniamy. Możecie się domyślić, że błędy będą analogiczne do tego, co powinniśmy stosować, tylko po prostu się do tego nie stosujemy. Ale tu zaraz wam wszystko powiem, na razie zdejmę tą deskę, przestawię, wejdziemy do kurnika i wszystko wam opowiem. Więc tak, moi drodzy, słuchajcie, ja sobie światełko zapalę, żeby lepiej widać. O, teraz lepiej trochę widać. Słuchajcie, pierwszy błąd, który popełnia, mi się wydaje, że większość hodowców, to jest to, że jest za mało światła. O co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli mamy, słuchajcie, dzień świetlny dla drobiu przedłużony, to powinien on mieć co najmniej te 14 godzin. Co najmniej. Tutaj wiadomo, że może się to wahać, ale w większości jest tak, że im będzie teraz coraz ciemniej, tym my musimy jak najwięcej tego światła zapewnić. Wielu hodowców robi tak, że myśli, że to jest tylko i wyłącznie 12 godzin, kiedy to musi być czy 13, a tu chodzi o to, że to światło musi być cały czas na bieżąco tym kurom palone. Chodzi o to po prostu, że my wtedy przedłużamy dzień świetlny, kura ma dzień, tak jakby, słuchajcie, było na przykład lato i jest widno do 21. Także chodzi o to po prostu, żeby tym kurkom zapewnić takie, tak jak już wspomniałem, optymalne warunki i to jest taki pierwszy błąd, czyli pamiętajcie, żeby stosować, jeżeli chcecie zapewnić tą nieśność, nie katować tych kur i tutaj nie stosować 18 godzin światła, bo raz, że po prostu nie jest to dobre dla drobiu, ale dodatkowo właśnie może to powodować różne później problemy wynikające z tego, że kura na przykład może się tak zdarzyć, że nie dośpi, będzie problem nie tylko z nieśnością, ale będzie mniej odporna na choroby, bo się nie zregeneruje odpowiednio, także jest to o tyle ważne. Więc słuchajcie, pierwsza kwestia, światło. Pamiętajcie, żeby na bieżąco się ono paliło przez tą wyznaczoną liczbę godzin. To jest pierwszy błąd, który ja zauważyłem, który tutaj widzowie, wy głównie najczęściej popełniacie, z tego co tam do mnie piszecie i mnie pytacie. Drugi błąd, który dużo ludzi bagatelizuje, moi drodzy, to jest stres. Stres też, tak jak już wam wcześniej wspomniałem, w dużym stopniu wpływa właśnie na drób. I tutaj jeżeli mówimy o stresie, to trzeba wyeliminować czynniki stresogenne. Co mam na myśli? Przede wszystkim jakikolwiek hałas.
Do kurnika w większości wchodzimy tylko wtedy, kiedy chcemy kury nakarmić lub napoić, lub wymienić ściółkę, z tego względu wyczyścić ewentualnie gniazda, z tego względu, że dla kury kurnik to jest po prostu dom, ona się tu czuje bezpiecznie, jeżeli ją będziemy ganiać po tym kurniku, a ona tu znosi jajka, po prostu no może się tak zdarzyć, że tych jajek będzie mniej. Jest to taki trochę czynnik psychologiczny, ale tak to działa, więc o tyle jest to ważne, żebyście o tym pamiętali. Jeżeli chodzi o ten czynnik stresogenny, to po pierwsze właśnie tutaj mówimy o hałasie. Jeżeli macie taki kurnik, powiedzmy murowany czy betonowy, jest to inna kwestia, ale jeżeli macie drewniany, no to bardziej ten hałas słychać i fajnie wtedy jakoś zaizolować, żeby aż tak nie było tego słychać. Nie jest to główny czynnik, który wpływa na nieśność, ale ma on jakiś tam wpływ. No i jeżeli chodzi o ten czynnik stresogenny, to możecie się domyśleć, że również chodzi o te zwierzęta inne. Jeżeli mamy gołębie czy jakieś przepiórki, które wydają hałas, niby słuchajcie, można powiedzieć, ktoś zażartuje i to ptaki, i to ptaki, ale z drugiej strony musimy wziąć pod uwagę, że trochę inaczej zachowują się gołębie, trochę inaczej przepiórki, trochę inaczej gęsi, kury, więc jest to po prostu o tyle ważne, żeby jeżeli mamy możliwość, żeby kury trzymać w oddzielnym pomieszczeniu, żeby były tylko i wyłącznie kury. Bez względu jaka to jest rasa, ale żeby były oddzielnie. To jest kolejny błąd, który właśnie zauważyłem, że większość ludzi popełnia. On ma może mały wpływ, ale jakiś tam jest. Następna kwestia, możecie się zdziwić, ale też bardzo ważna, związana właśnie z tym, że kury mogą trochę zmniejszyć swoją nieśność lub w ogóle stać się mniej odporne i bardziej podatne na choroby, to jest za małe dostarczenie kurom wody. O co chodzi? Często zdarza się tak, że my tej wody nie uzupełniamy i ta kura, powiedzmy, do godziny 15 kury mają wodę, potem od 15 do 18 nie mają, ale my tej wody nie dolewamy, bo stwierdzamy, że zaraz i tak usiądą na grzędę, tej wody pić nie będą. To jest straszny błąd, moi drodzy. Tak samo nie zostawianie poidła kurom na noc w kurniku. Dlaczego? Dlatego, że kura sobie rano wstanie, ma organizm, powiem tak nienaukowo, ale wysuszony, musi się napić tej wody, po prostu uzupełnić w jakiś sposób te płyny, a tutaj nie ma tej możliwości, musi czekać, aż my otworzymy kurnik. I dodatkowo kura, tak jak już wam mówiłem, musi mieć na bieżąco cały czas dostarczaną wodę. Cały czas na bieżąco. Ta woda musi być po prostu, żeby te kury mogły i miały cały czas do niej dostęp. Jest to bardzo ważne i myślę, że każdy z hodowców powinien o tym pamiętać, bez względu na to, czy zależy nam na nieśności, czy też nie. Ale to też jest jeden właśnie z takich głównych czynników, który wpływa na nieśność. Tak samo z pokarmem, jak się domyślacie, fajnie jak mają cały czas dostęp do tego zboża. Oczywiście w zależności od chowu, bo jeżeli tam wiadomo, mówimy tutaj o jakimś chowie towarowym, intensywnym, na dużą skalę, no są zupełnie inne procedury. Ja tu mówię o takim mniejszym dla nas, ewentualnie dla znajomych, czy tam dla jakiegoś małego, małego handlu. Ok, to jest To jest kolejny błąd, który tutaj właśnie chciałem wam przedstawić. Następnym błędem, który mi się nasuwa i też często widzę, że właśnie popełniamy, to jest moi drodzy, nieizolowanie różnych pomieszczeń, czy też właśnie miejsca, gdzie znajdują się kury w nocy. Musimy pamiętać o tym, że w nocy jest po prostu zimniej i fajnie, jeżeli macie jakieś okienka właśnie tak jak tutaj, czy jakieś drzwiczki, żeby jeszcze je czy przykryć styropianem, czy jakąś narzutą, czymkolwiek, żeby po prostu trochę jeszcze bardziej odizolować od zimna. No bo jak wiecie z poprzedniego odcinka, zimno, chłód, w ogóle jakikolwiek przeciąg ma wpływ na nieśność. Także możecie zauważyć, że po prostu ta nieśność spadnie, jak będzie w tym kurniku zwyczajnie zimno. Warto o tym pamiętać. Następny błąd, którego nie robicie, słuchajcie, nie dajecie, ja tak zauważyłem, nie dajecie w ogóle kurom zielonki. Tak jak mi piszecie, podajecie zboże, podajecie paszę pełnoporcjową albo podajecie jakąś swoją śrutę, czyli białko, wapń, nie podajecie żadnej zielonki, w większości mało witamin, czasami jakieś warzywa. Pamiętajcie o tym, że teraz w tym okresie zimowym kura nie znajdzie wszystkiego na wybiegu, tak jak wiecie, i musimy jej to wszystko zapewnić właśnie w pokarmie. I istotne jest to, żeby tą zielonkę, czy cokolwiek, słuchajcie, głupią trawę zerwać, głupie, no mówię, no cokolwiek. Jeżeli macie na przykład parowane ziemniaki, wrzućcie do tych parowanych ziemniaków. Jeżeli coś właśnie tam podajecie kurom na gorąco, pamiętajcie, żeby oczywiście na gorąco nie podawać, żeby trochę wystudzić, ale warto po prostu to zmieszać z tym zbożem. Dodać jakiś witamin, poszukać jakichś ziół, można jakieś zioła kupić dla kur albo w ogóle dla zwierząt. Na pewno im to nie zaszkodzi, a wręcz może pomóc. To też ma wpływ korzystny właśnie, nie dość, że bezpośrednio na nieśność, to jeszcze dodatkowo wpływa na odporność u kur, co też się jakby dalej wiąże z nieśnością. To są takie błędy, które ja w większości zauważyłem, które popełniacie. Nie są to jakieś błędy straszne, ale warto o tym pamiętać, wtedy po prostu te kury powinny wam się lepiej nieść i będziecie mieli lepsze wyniki po prostu, też będziecie bardziej zadowoleni wtedy z tego. Ode mnie myślę, z takich najważniejszych informacji to tyle. Jeżeli się będziecie do tego stosować albo macie jakieś pytania, również pytajcie, piszcie. Jeszcze tak nawiązując do tego e-booka, słuchajcie, na razie napisała do mnie jedna osoba. Niestety, jeżeli tych osób nie będzie co najmniej 10, 15, no po prostu nie opłaca mi się tego pisać. Mega dużo czasu to zajmuje i na obecną chwilę po prostu, jeżeli się zbierze odpowiednia liczba ludzi, będę was informował i wtedy będziemy coś myśleć. Tam będą te wszystkie zasady, wszystko będzie dla was zawarte. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz, czy wam się podobało. Jest to bardzo dla mnie ważne, motywuje mnie to Chciałbym, nie wiem, czy to jest wykonalne, ale fajnie by było naprawdę, jeżeli byście mi pomogli. Taki mam cel, wbić nawet dla samej satysfakcji co najmniej te dwa albo te 1000, 1500 subskrypcji do świąt. Jest to w sumie, teraz mamy troszeczkę ponad 1000, raczej wątpię, że jest to realne. Zostały 2-3 tygodnie, ale warto tutaj mieć jakiś cel, do czegoś dążyć. A wracając właśnie jeszcze do drobiu, to tak jak mówię, stosujcie się do tych zasad i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Jak nie, to piszcie, ja wam zawsze pomogę, coś podpowiem. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!